Piękna włoska stylistyka, która łączy ze sobą dwa światy. Tym jest właśnie Ducati Supersport 950, w tym wypadku w wersji S. Ducati Supersport 950 ma opinię motocykla, który idealnie sprawdza się podczas codziennego użytkowania i ta opinia nie bierze się znikąd. Odpowiada za to przede wszystkim jego ergonomia. Sami widzicie, podniesiona kierownica, bardzo wygodna kanapa, jednocześnie klipony. Dzięki temu możemy tym motocyklem pojechać w dalsze trasy i nie zmęczymy się w zasadzie w ogóle. Ale jeżeli najdzie nas taka ochota albo będziemy mieli taką potrzebę, spisze się także podczas sportowej jazdy. Drugim równie ważnym czynnikiem jest silnik, w tym wypadku V2 o pojemności 937 cm3, który generuje 110 koni mechanicznych i 93 Nm. Jak to w przypadku silników Ducati, jest to bardzo elastyczna jednostka, która spisuje się zarówno w drogowych prędkościach, w średnim zakresie obrotów, jak i w wyższych, jeżeli chcemy pojechać trochę bardziej agresywnie. Wersja S została wyposażona w zawieszenie Öhlinsa, które umożliwia regulację w każdym zakresie oraz nakładkę na siedzenie pasażera, dzięki czemu motocykl nabiera wizualnie jeszcze bardziej sportowego charakteru. Jeżeli chodzi o stylistykę Supersporta, nawiązuje ona bezpośrednio do tych najbardziej sportowych motocykli Ducati. Piękne przetłoczenia na owiewce, bardzo agresywne kształty i unikalne światła. Jest to motocykl, którego naprawdę nie da się nie zauważyć na drodze. Ducati Supersport 950 to świetna propozycja dla każdego motocyklisty, który szuka uniwersalnego rozwiązania, nie chce wybierać pomiędzy sportem albo codzienną jazdą, chce móc tak naprawdę korzystać ze swojego motocykla w obu tych przypadkach. To jest również bardzo dobra propozycja dla motocyklistów, którzy dopiero stawiają pierwsze kroki w sportowej jeździe. I świetna propozycja również dla motocyklistek ze względu na nisko zawieszoną kanapę. Jest ona na wysokości jedynie 81 cm, a jeżeli zajdzie taka potrzeba, możemy ją również obniżyć. Obecnie Ducati to nie tylko piękny design i sportowy charakter, to także niezawodność. 4 lata gwarancji bez limitu kilometrów. Myślę, że to jest argument, który przekona każdego motocyklistę, żeby sprawdził Supersporta albo inny motocykl Ducati i wyjechał jednym z nich z salonu Moto Mio.